Chyba zaczynamy, chyba jedziemy z tematem. dziewiętnasta. Teoretycznie jestem live. Muszę sobie wprowadzić jeszcze takiego jakiegoś kogoś, kto mi będzie błyskał lampką, tak jak w studiu filmowym. Jesteśmy na żywo i działamy. Co mi pokazuje, co mi pokazują dane? Pokazują mi, że już mówię. Na czacie cześć Adam, cześć Robert, cześć, cześć Robert. E, witam. Widzę, że wszechświat istnieje z drugiej strony. Potwierdźcie mi, że widać i słychać i tutaj problemów nie mamy. Dzisiaj dzień był ciepły, przynajmniej u mnie, nie wiem jak u Was, też zakładam, zakładam, że podobnie. Plus dodatkowo miałem dodatkowy, bonusowy hałas za ścianą wiertarki, więc się zastanawiam, co jeszcze na koniec dnia może się odpalić takiego, co sprawi, że po prostu może być, e, może być mały fuck up na koniec, żeby się wydarzyło. Natomiast nie popadając w fatalizm, jedziemy i zaczynamy. Jest ok, to w takim razie super. Plan jest taki, żeby podziałać na... O czym będziemy dzisiaj mówić? A właśnie, o czym będziemy mówić? Ja odpalę tutaj to, co mam przygotowane. Mam przygotowane coś takiego. Dlaczego się tym zajmujemy? To jest w ogóle dobre pytanie, pytanie na dzisiaj. Dlaczego ten odcinek, o czym będziemy mówić, o czym będziemy rozmawiać? To na dzisiaj to jest spotkanie w formacie Q and A, czyli jeżeli macie pytania, wrzucajcie pytania na, na czacie, ja będę odpowiadał. Mamy czas mniej więcej tak do dziewiętnastej dwadzieścia pięć, później kończę i przeskakuję na spotkanie Klubu Liderów Projektów, gdzie będziemy sobie robić nasze warsztaty w ramach też poszerzenia tego tematu, który rozpoczęliśmy, rozpoczęliśmy na live. Tematem na dzisiaj, tak jak założenie, założenie Q and A przyjąłem takie, że mam jakąś pożywkę, tak żebyście, jak zanim się rozpędzicie z pytaniami, a ostatnio się rozpędziliście dosyć mocno, to żeby wrzucić coś do myślenia, z czym możecie, możecie wyjść na później. Cześć Tomek, witam, widzę, że was, że was przybywa, działamy. Plan na dzisiaj jest taki, czyli to jest nasze pierwsze pytanie w domku dwunastu, dwunastu pytań dotyczące projektu, dlaczego my robimy w ogóle ten projekt. Czyli będzie trochę o uzasadnieniach biznesowych. Jak sprawdzić, czy projekt, na którym pracujecie, ma sens? To ma znaczenie z kilku względów. Ma znaczenie z tego, żeby się, żeby faktycznie dowieść to, co stanęło przed wami, jednocześnie wmotywować wszystkich wokół i w ogóle zastanowić się, czy inwestować w zasoby firmy, swoje własne, swoje życie tak de facto, w projekt, w projekt, nie? I pytanie, jak sobie na to, jak sobie na to odpowiedzieć. Pytanie moje na początek, na początek odnośnie sensowności, sensowności projektów. Jak to jest u Was? Jak często sytuacja wygląda tak, że macie uzasadnienie biznesowe rozpisane, wiadomo dlaczego robimy ten projekt, jest to poparte jakoś liczbami albo określeniem, sensownym określeniem, co naprawdę robimy, a jak często jest tak, wpada pomysł, jedziemy, realizujemy, wydaje się sensowny, ale później w pewnym momencie się okazuje, że, że różnie to, różnie to, to działa. O, witaj, witaj I szesnaście, starzy, dobrzy znajomi jesteście. Dajcie mi znać, jak to, jak to u Was wygląda, bo y, ostatnio się przekonałem, że żyję w trochę w bańce jak rozmawialiśmy o dyskusjach Agile Waterfall, więc chciałem sprawdzić, czy ja nie żyję w bańce, nie w bańce związanej z tym, że coś w projektach, w projektach działa nie tak. Czyli wracając do tematu. Plan na początek, a nad pytaniami możecie wrzucać. W formule Q and A każde pytanie jest ok. Najwyżej na część, na część nie odpowiem. Ostatnio szliśmy nie tylko i wyłącznie w, tem-, w tematach, w tematach projektowych, takich stricte tematu, o którym mówimy, tylko wszystkich. Dobra, plan na dzisiaj. Dlaczego się tym zajmujemy? To jest kluczowy punkt. Dzisiaj prowadziłem, prowadziłem warsztaty, prowadziłem szkolenie. Jak zaczynamy mówić o projektach, to bardzo często ludzie mówią, dobra, robimy, szef kazał, działamy, nie ma się co specjalnie zastanawiać, jest spoko, jedziemy do przodu. Ale może się okazać, że w pewnym momencie, jak brak-, zabraknie tego sensownego uzasadnienia, tego sensownego why, dlaczego my robimy ten projekt, to okazuje się, że zatrzymujesz się i się zastanawiasz, po co w ogóle ponosić ofiary, jaki problem ja rozwiązuję tym projektem. To jest jedna rzecz, która może się wydarzyć, że w trakcie, jak okazuje się, że koszty są spore, nie masz tego jasno zdefiniowanego, po co my to w ogóle robimy, skąd się wziął ten projekt, dlaczego on jest ważny, dlaczego jest istotny, to się okazuje, że nie ma o czym rozmawiać. To jest bardzo częsty problem startupów, że startupy nie wiedzą do końca, jaki problem rozwiązują. A jak nie wiesz, jaki problem rozwiązujesz, to jest spora szansa, że przedsięwzięcie padnie. Kluczowe pytanie, które ja pamiętam, jak ja się zajmowałem startupami i tak dalej, to mnie interesowało, to jest, jaki problem rozwiązuje twój biznes, bo wtedy można oszacować, jak duży ten jest problem, jak dużo osób ten problem ma, jak bardzo zależy im na ich rozwiązaniu, jak bardzo są gotowi wyłożyć kasę, żeby, żebyś ty im ten problem rozwiązał. Teraz jak dojść do tej, do, do tego uzasadnienia biznesowego? Jedna opcja, można robić bardzo dokładne analizy i bardzo, bardzo często jest tak, że część biznesów to robi. Faktycznie wie, dlaczego rozpoczyna projekt, bo ma wszystko przeliczone, wie, z czego wynika problem, ma w kalkulacjach, zrobili badania rynku, analizę, wszystko jest pod spodem. Tylko problem z analizami jest taki, że one potrafią też bardzo często dużo kosztować. Natomiast jak już masz taki przeanalizowany projekt, masz na podstawie rozwiązać problem wynikający z konkretnej analizy, typu tracimy tyle i tyle na rynku, tyle i tyle jest nie tak, no to nie ma o czym dyskutować. Mamy jasne uzasadnienie, żeby podziałać. Ale czasem da się do tego uzasadnienia biznesowego dokopać w pewien prosty sposób albo prostymi metodami, e, które wszyscy znają, tylko warto by było je użyć. Podstawowy trik jest taki, że jak chcemy z tym dlaczego, przynajmniej w perspektywy, w perspektywy, perspektywy te, biznesowej się dobić do czegokolwiek, to musimy sobie połączyć nasz pomysł na to, że realizujemy projekt, jakikolwiek. Wrzućmy, rzućmy, rzućmy jakiś temat, chcemy zrobić, wrzućcie jak temat jakiegoś projektu, na którym pracujemy. O, automatyzacja, automatyzacja obiegu dokumentów. To są takie typowe, że chcemy coś zautomatyzować, coś zrobić, bo będzie fajniej.
Potrzebujemy ten projekt połączyć z dwiema rzeczami. Albo zwiększeniem obrotów dla firmy, albo zmniejszeniem kosztów. Generalnie każdy projekt biznesowy powinien łączyć się z tym. Albo będziemy generować więcej przepływu, albo zmniejszymy sobie koszty. Jedno i drugie ma sporą szansę prowadzić do, prowadzić do zysków. Wiem, że to jest w uproszczeniu, bo jak ktoś się teraz przyczepi, słuchaj, to samo zwiększenie obrotów to nie zawsze generuje zyski, czasem za, jak za duże obroty to jest problem, tak, ale jak szukamy tych podstawowych rzeczy, to jeżeli jesteś w stanie połączyć, robimy automatyzację obsługi papierowej dokumentów i to w taki sposób się przełoży na obniżenie kosztów albo zwiększenie obrotów, to masz jakiekolwiek uzasadnienie biznesowe. Jak nie jesteś w stanie sklecić tej historii, to nie masz uzasadnienia biznesowego żadnego. I tyle. I nie ma się nad czym zastanawiać. W przypadku perspektywy, perspektywy biznesowej to jest główny klucz. Zastanawiałem się jeszcze, no bo okej, nie wszędzie jest biznes, czasem są jeszcze inne, inne akcje. Realizacja misji. Robisz przedsięwzięcie i projekt ma uzasadnienie, dlatego że misyjnie ma uzasadnienie. Przykład działalności w różnych fundacjach, chociaż tutaj też trzeba uważać, zwracać uwagę na efektywność, bo dzieją się różne opcje, masz na przykład dziesięć osób, wysoko wykwalifikowanych menadżerów, którzy robią aniołki przez szesnaście godzin takie do sprzedawania, a później te aniołki są posprzedawane po pięć złotych i taki człowiek zrobi tych aniołków pięć, czyli zysk na takim menadżerze, który lepił aniołki, jest dwadzieścia pięć złotych, zakładając, że wszystko, wszystko jest za zero, a ten człowiek zarabia za godzinę dużo więcej. To już lepiej jakby wpłacił stówę i byłby dużo, byłaby dużo większa efektywność, efektywność fundacyjna. Natomiast są projekty, które fundacyjnie nie przynoszą zysku bezpośrednio, wydajesz pieniądze po to, żeby zrealizować to, co jest zapisane w fundacji. Jest inne źródło i wtedy możemy to połączyć też jak najbardziej. Po, z realizacją misji wiemy, dlaczego ten projekt to może ogarnąć, tylko zawsze trzeba uważać na to, że łatwo takie miękkie projekty, takie miękkie podejście łączy się, da się uzasadnić projekt i możemy się pakować w niewłaściwe. Ja wychodzę z założenia, ok, ja jestem w tej perspektywie, jeżeli robimy fundację, to fundacja musi generować w taki sposób zyski i w taki sposób być samowystarczalna, żeby na tą misję zarobić. Czyli fajnie, żeby wytwarzała jakąś usługę, która jest przydatna dla innych, dla innych, to daje większe bezpieczeństwo, ale to, to moja perspektywa. I trzeci sposób, albo trzeci obszar, jak wpisałem sobie just because w murala, wyskoczyło mi coś takiego rower, to jest, albo rickshaw, to jest całkiem spoko uzasadnienie, bo tak. I to dotyczy najczęściej projektów osobistych. Dlaczego robisz ten projekt? Dlaczego chcesz go sobie zrobić? No bo tak, bo robimy projekt i, i tyle, nie? I nie ma się co nad tym zastanawiać. Chociaż też dla projektów osobistych warto by się było zastanowić trochę głębiej, czy to nie jest zachcianka, bo nie wiem, kto z Was miał od czasu do czasu taką perspektywę, dobra, spoko, ciśniemy, to ja mam pomysł na Ironmana, zrobię Ironmana albo zrobię coś innego, takie coś, to jest fajne, modne, et cetera, ale ponieważ nie jest to Twoja idea, to w pewnym momencie może się okazać, że odpuścisz. Nie wiem, takie trzy, takie trzy różne perspektywy, ja się skupię na tej biznesowej, bo to jest główny, główny punkt. Patrzę jeszcze w komentarzach odnośnie Roberta. Czemu ktoś tego nie zrobił, bo ktoś się wcześniej czymś nie zajął? To też kwestia, kwestia też w ogóle startupów, <laughs> bo być może nie było sensu się tym zajmować. I pamiętam taką lekcję startupową, jak mówimy, dobra, na to jeszcze nie ma rynku, rynek się musi wytworzyć. I większość, większość biznesmenów mówi, no to jest bez sensu. To jest za duże ryzyko, żeby tam wchodzić, nie ma w ogóle rynku, nie ma na to chętnych, no to po co w ogóle się tam pchać? Oczywiście raz na epokę zdarzy się temat, że ten rynek powstanie i tak dalej, ale to najczęściej jest, to nie jest tak, że on się tworzy sam i najczęściej nie zrobi tego jeden przedsiębiorca. Więc jeżeli się nie robi tych projektów, to można się zastanowić dlaczego, dlaczego, co tam takiego, takiego nie wypaliło. I to też była moja lekcja, jak próbowaliśmy sprzedawać gry symulacyjne do, do uczelni, dowiedziałem się, dlaczego gier symulacyjnych do uczelni nie sprzedam. Bardzo dobra lekcja, bo okazało mi się, że, okazało się, że system działa całkiem inaczej niż ja myślałem, że działa. I to był powód, dla którego zarzuciliśmy projekt. Ok, pomysł projektu przedłużenie sezonu na Mazurach o sześć miesięcy. Na zasadzie tego. No dobra, to teraz pytanie, które warto sobie zadać, jak chcesz wdrożyć taki projekt, to jest ok, jaki problem rozwiązujemy i komu? Ja tutaj jestem, jestem i teraz jak do tego podejść, do tego rozwiązywania, rozwiązywania problemu. Jedna metoda to jest pytanie pięć razy dlaczego. Taka stara, bardzo ograna, ograna metoda, gdzie zaczynasz po prostu generować, generować pytania po kolei. Nie? Problem, na matu, problem, na, problem z Mazurami jest taki, jaki tam jest problem? Sezon trwa odtąd dotąd. Dlaczego to jest problem? No bo wszyscy, którzy zainwestowali w infrastrukturę, zarabiają tyle, a infrastruktura stoi nieużywana przez jakiś tam konkretny czas. Jaki to jest problem? No bo zarabiają tyle, a tracą potencjalne przychody na takim takim poziomie. I wtedy jesteśmy w stanie szacować, ok, dobra, ten projekt ma sens, przynajmniej dla tej grupy, bo tracą potencjalnie kasę, więc jest szansa, że się zainteresują tematem, natomiast warto by było pogrzebać dalej. Można się zastanowić, dla kogo to jest jeszcze problem, że sezon trwa za krótko i tak dalej, i tak dalej. Czyli idziemy pogłębiając sobie nasz problem coraz bardziej. Inny przykład w firmie, mamy za mało, za mało, za małą sprzedaż. Dlaczego jest za mała sprzedaż? No bo mamy za mało klientów. Dlaczego mamy za mało klientów? Bo docieramy do za małej grupy ludzi. Dlaczego docieramy za małej, do za małej grupy ludzi? Bo mamy za mało, za mało sprzedawców. Nie? Dlaczego mamy za mało sprzedawców? Bo ostatnio pięciu najlepszych nam odeszło. I dokopujesz się do problemu i mówisz, ok, straciliśmy najlepszych ludzi, straciliśmy szansę pracy na systemie, więc musimy rozwiązać problem udrożnienia systemu sprzedaży na nowo. Nie? Prosta perspektywa. Dajcie znać, czy jesteśmy na tej samej planecie, bo sam nie jestem pewien. Słońce dzisiaj świeciło, poszło sobie, nie świeci, więc nie wiem, czy jestem w tym miejscu.
Patrzę jeszcze, co, patrzę, co I C E pisze tutaj, że misja nie musi przynosić dochodu. Najczęściej to jest jakaś forma reklamy, która może też przynieść innymi kanałami, ale gwarancji nie ma. No to jest ciekawe podejście, bo to jest ciekawe podejście, bo jak popatrzymy sobie o misyjności i ja wierzę w Ikigai, często dosyć o tym mówiłem, takie połączenie, że robisz to, co lubisz, to, w czym jesteś dobry, to, czego ludzie potrzebują i za to ci płacą. I to dla mnie jest jakieś tam ucieleśnienie, ucieleśnienie misji. Jeżeli myślimy z perspektywy organizacji biznesowej, to ja widzę połączenie tego, jaką mamy misję, co chcemy dowieść, jakie są z tego cele, jak to będzie generowało wartość, jak się monetyzowało. Ja wierzę, że to po prostu pomaga biznesowo. Z perspektywy, czy... I, i wtedy te elementy można połączyć w kółko. Im ja więcej robię i pomagam w zarządzaniu projektami, docieram do większej ilości osób, więcej osób jest świadoma, więcej osób do mnie trafia, żeby pomóc w ich organizacjach i pomag- pomagać ich w zespołach, więc realizujemy to, to co kiedyś, kiedyś chciałem robić, dawać proste zarządzanie projektami do jak największej grupy ludzi, żeby łatwiej im się pracowało, łatwiej im się im żyło. I okazuje się, że jak porównujemy po pewnym czasie, to to działa. Nie? Jasne, że pod spodem to jest też połączone z tym, że to musi zarabiać, musi działać, po prostu e, fajnie, fajnie, jeżeli na koniec przynosi to owoce, bo znaczy, że to, co robisz, robisz jest dobrze, więc dla mnie to jest połączenie jednego i drugiego. Natomiast czasem są działania, że możesz mieć pieniądze, dzięki którym możesz realizować zadania, które nie są do końca dochodowe, ale wiesz, że warto je zrobić. I od czasu do czasu pcham się w takie przedsięwzięcia, które niewiele przynoszą, ale wiem, że jakoś tam są po drodze, dokładają się do całego obrazu, obrazu misyjnego. Głównie zabawka duży, dużych firm. E, Okej, to z misją. Tu sens projektu jest często mętny, bo project leader nie zna, nie zna całego, całego planu. E, Okej, to, to różnie, bo jak się zastanawiam, chociaż też masz rację, że jeżeli masz ograniczone zasoby, to zastanawiasz się, jakie projekty misyjne się mają zadziać, jakie można odpuścić. Natomiast tak, wracając jeszcze znowu do tego obrazka tutaj. Jak macie jeszcze jakieś pytania, wrzucajcie, tak żebyśmy zdążyli na nie odpowiedzieć. Ja tylko doładuję trochę kofeiny. Jedziemy. Czyli jedna metoda na to, żeby się dokopać do tego zwiększenia obrotów, zmniejszenia kosztów, to jest pięć razy dlaczego. I w niektórych przypadkach, szczególnie takich, jakie są nowe, to jak Robert, wiem, nad czym pracujesz, warto tych ścieżek zrobić kilka i połączyć sobie, gdzie jest faktyczny ból, a później zweryfikować, czy to, czy to dobrze zadziałało. Druga, drugie pytanie, które sobie możecie zadać przy projektach, które macie do realizacji, to co się stanie, jeżeli tego projektu nie zrobimy? Jeżeli odpowiedź brzmi, słuchaj, nic wielkiego się nie stanie, bo żyliśmy do tej pory, będziemy żyć bez tego projektu, to jest spora szansa, że macie projekt, który nie uzyska żadnego wsparcia. No i wtedy pytanie brzmi, po co się w niego pchać? Czy nie lepiej go ubić na starcie, bo niewiele z tego, projektu się zadzieje. Chociaż znowu e, czasem są przedsięwzięcia albo projekty, które łamią tą zasadę. Dzisiaj omawialiśmy sobie o projekcie o grupie biegowej w firmie, nie? Że warto zorganizować w firmie grupę biegową. No i co się stanie z biznesem, jak nie zrealizujemy tej grupy biegowej? Nic wielkiego się nie stanie. To nie jest projekt pierwszej potrzeby, ale szef całego przedsięwzięcia, całej firmy jest biegaczem i popiera bieganie. Pójście do niego z tym tematem było idealne. Strzał w dziesiątkę, masz sponsora, facet ma zajawkę, wspiera ten projekt. Nie? Więc generalnie całkiem poza, poza tym, co mówi logika, tak bezpośrednio biznesowa, jesteś w stanie zrealizować projekt, który ma mniejsze uzasadnienie, ale trafia w jakiś powód, albo w misyjność, albo w zajawkę właściwego człowieka i tak dalej, więc dla wszelakich różnych pomysłów nie ma się po co poddawać, bo można to znaleźć. Natomiast jeżeli twój projekt wypada, nic się nie stanie, jeżeli go nie zrobimy, no to po prostu wszystko się wysypuje. Dajcie znak, czy ta sama planeta, czy, czy jesteśmy w tym samym miejscu i na ile to pomocne, tak podsumowując. Masz projekt, przechodzisz pięć razy dlaczego, albo zadajesz sobie pytanie, co się stanie, jeżeli tego nie zrobimy. Jeżeli nie masz dobrej odpowiedzi, czy, czy nic się nie stanie, albo nie dokopałeś się do kluczowych tematów, to szukaj dalej, przedefiniuj projekt, bo inaczej się wysypie. I teraz ciekawostka, ciekawostka, bo jak gdziekolwiek sobie pracujemy i ja sobie pracuję na, na dochodzeniu do tego uzasadnienia biznesowego, to wydaje się proste, jak się o tym słucha. Natomiast jeżeli trzeba to zrobić, to okazuje się, że ludzie wpadają w pewną pułapkę. Wpadają w pułapkę uciekania w Disneyland. Zaczynamy drążyć na spotkaniu, na spotkaniu projektowym, na szkoleniu. Dobra, słuchajcie, jaki problem wy rozwiązujecie, dlaczego w ogóle robimy ten projekt? I to, gdzie uciekają główne myśli, uciekają w to, jak będzie fajnie po tym, jak ten projekt się zakończy, jak dowiezie wszystkie, wszystkie rzeczy, które ma dowieść, jak wszystko będzie zrealizowane, nie? Czyli o, zrobimy to, ten, ten pomysł na kampanię, to będziemy mieć bardzo dużo ludzi, ci ludzie do nas przyjdą, pieniądze będą płynąć strumieniem, będzie super wspaniale, stworzymy fajny produkt, wokół tego całą masę wartości dla klienta. Fajnie się o tym opowiada i fajnie się o tym słucha, to będzie super po tym, jak projekt powstanie. I to też jest ważne, żeby sobie poukładać, natomiast to jest inne pytanie niż pytanie, dlaczego ten projekt jest ważny. I widzę to wszędzie i widzę też u siebie, mamy taki odruch, że nie chcemy drążyć w tym faktycznie problemie, który rozwiązujemy, tylko szukamy od razu uzasadniając korzyści. I to jest spoko, ale nadal po prostu to jest ucieczka od głównego pytania, dlaczego tym projektem mamy, mamy, mamy się zająć. Więc jakie jest rozwiązanie tutaj? Pierwsza opcja, szukamy gwoździa. Czyli szukamy takiego miejsca, znaczy odnośnie gwoździa, to mała anegdotka. Jest, taka, jest anegdotka o, o człowieku, który przychodzi na przychodzi do sąsiada i puka do niego: panie sąsiedzie, panie sąsiedzie, co pan, u pana się takiego wielkiego dzieje, bo pies tak strasznie wyje. A nic, nic się nie stało, wszystko jest w porządku. A on tak strasznie wyje, o co chodzi? A wie pan, nie ma, nic się nie stało, on usiadł na gwoździu.
I ten sąsiad, który przyszedł, pyta się, ale to nie może w niego wejść? A sąsiad to psa mówi, aż tak bardzo go nie boli. Nie? Czyli generalnie pies się umościł i może być całkiem wygodnie. I podobnie w przypadku projektów firmowych, niektóre projekty bolą, są wkurzające, ale się przyzwyczaiłeś do tego, że ten problem tak tam jest, jest w porządku i nikt nie chce go specjalnie zmieniać. Więc to, co Was interesuje, to sprawdzenie, czy to jest taki gwoźdź, właśnie gwóźdź tego psa, że nie opłaca się ruszać, czy to jest coś sensowniejszego. Warto myśleć pożarem, czyli co się stanie złego, jeżeli ten projekt, jeżeli ten projekt się wysypie, nie? Szukamy problemu, szukamy realnych, palących problemów, bo one niosą ze sobą największą chęć zainwestowania w projekt, wsparcia Was i rozwiązania, rozwiązania problemu. I trzecia rzecz to jest podrążenie w ranie, nie? Jaki jest ból, czego tam szukamy, co tam naprawdę przeszkadza, nie przechodzenie od razu w rozwiązanie, bo to jest fajne, uspokaja, uspokaja emocjonalnie, ale niekoniecznie podnosi, podnosi motywację do działania. I to by był mój pomysł na to, czego szukać i czego sprawdzać. Niezależnie od tego, czego nie umieściłem tutaj, bo nie umieściłem, to kluczowe pytanie, do którego ja przywiązuję dużą, dużą wagę, to jest jaki problem właściwie rozwiązujemy. Dlatego, że jak masz małą firmę, masz małe zasoby, masz projekt, to też masz małe zasoby. Więc jeżeli nie rozumiesz problemu, który rozwiązujesz, to jest spora szansa, że te zasoby przepalasz. Jeżeli rozumiesz problem, na czym polega, to jesteś w stanie się bardziej skoncentrować na dostarczaniu rozwiązania i zrobić je realne. Nie? I to jest taka moja, taka moja obsesja. Więc tak, e, tak, to jest, to jest temat na dzisiaj. Patrzę jeszcze, co się zadziało. Robert, co pisze Robert? Chcę uderzyć do grupy, która oczekuje zorganizowanych wydarzeń na poziomie świętego spokoju, osób biorących udział w imprezie. Widzę osób, problemy osób przyjeżdżających na wypoczynek. No to jak masz taką listę tych problemów, warto od tego zacząć i wpisać listę poszczególnych grup, nie? Te osób, które oczekują zorganizowanych wydarzeń w świętym spokoju, jakie, jakie problemy mają ludzie przyjeżdżający. Wbierz to w całość i być może to jest faktycznie koncept, od którego można zacząć, żeby projekt, projekt biznesowo gdzieś sprzedać i poprowadzić dalej. Słuchajcie, dajcie mi znać, czy to, co mówię, czy to mówiłem, ma jakiś tam sens dla Was. Ja chciałem Was zaprosić do klubu liderów projektów. Zaraz podeślę, podeślę ten też link na czacie, bo zaczynamy z inicjatywą, która ma na celu zbudowanie takiego miejsca, gdzie można się podzielić doświadczeniami, podrążyć dalej pewne tematy, popracować na realnych case'ach, rozwiązywać, rozwiązywać rzeczywiste sytuacje projektowe w towarzystwie innych kierowników projektów z różnych miejsc. Nie tylko mnie, jako kogoś, kto prowadzi, ale doświadczenia z różnych branż, bo ta różnorodność, różne inspiracje mogą super zadziałać, zadziałać i pomóc. Podeślę Wam zaraz link do tego, do tego wydarzenia. My zaczynamy dzisiaj dziewiętnasta trzydzieści. Kolejny kalendarz wydarzeń, wydarzeń jest już na miejscu i wkrótce będą się działy kolejne. Założenie jest takie, że spotykamy się co miesiąc, żeby popracować warsztatowo. Wrzucam tylko na czacie. Poszło. Tomasz, dzięki. Cieszę się, że odnośnie słuchania, jak się przydaje, to super. To jest odnośnie, <laughs> odnośnie misyjności.
Z mojej perspektywy mi bardzo zależy, żeby po prostu projekty były fajniejsze, było ich lepiej, żeby się działały, wszystkim nam się będzie, będzie żyło lepiej, a mam poczucie, że coraz większa, większa jest tego potrzeba różnych tematów, więc jeżeli Wam się podoba, to ok. Jak macie jeszcze jakieś pytania dotyczące, dotyczące tematu, albo dotyczące Klubu Liderów Projektów, albo tylko o cokolwiek chcecie zapytać, rzucajcie proszę na czat, mamy jeszcze trzy minuty, mogę, mogę się nimi zająć i odpowiedzieć, zanim przeskoczę, przeskoczę dalej. Bo ja chyba moją część, moją część gadania wyczerpałem na, na dzisiaj. Dajcie znać, czy to było pomocne pod kątem określenia, określenia projektów. Jeżeli jakieś są pytania, to czekam. Mam nadzieję, że formuła, formuła też jest w porządku. Jak macie jakieś pomysły na kolejne tematy, warto by było ruszyć, bo na razie mój plan jest taki, że jedziemy sobie po kolei pytaniami, pytaniami w domku, z dwunastu pytań, z mojej metody dwanaście pytań K I S P M, po to, żeby po kolei poogarniać. Czy jest szansa, by otrzymać kartę projektu, projektu szablon? Jest szansa, są dwie opcje. Jedna opcja jest taka, że zaraz Ci podeślę link, w naszym sklepie taka karta, taka karta jest. Mamy? Mamy. Ok, <laughs> muszę ją znaleźć. Pakiety, produkty, da, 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 da. Okay. Szablony. O, w ramach szablonów jest szablon karty projektu razem z całym e, e, razem z całą instrukcją, jak to pisać. I to jest jedna opcja. Wrzucam, wrzucam link. A druga, drugi temat, jeżeli szukasz, jeżeli chcesz taką bazową kartę projektu, e, która jest zgodna z tym, co napisałem w książce, z tym, co napisałem w książce, w kiss p m kropka p l, tam jest, tam jest link do, do strony dla, dla materiałów dla czytelników książki, tam jest też do pobrania wzór karty projektu. Ten w szablonie jest bardziej rozbudowany, jest od razu zrobiony w PowerPoincie, tak żeby można było ten projekt, projekt sprzedać. Czym sprzedać projekt? Jak sprzedać pomysł? Liczbami i ideą. Liczbami czy ideą? Według mnie liczbami i ideą. Jedno i drugie. Tak, ja jestem bardziej liczbowy. Bardziej warto mi opowiedzieć, dlaczego to ma ręce i nogi. Albo przynajmniej przez długi czas tak działałem. Natomiast tak się zastanawiam, że wydawało mi się, że tak jest, ale ja też sam bardzo często sprzedaję na zasadzie idei. Idei tego, że można lepiej pracować, lepiej funkcjonować, lepiej się żyje. Jestem w stanie pokazać teraz też cyfry, jak robią inni, jak działają inne zespoły i i gdzie to przynosi, gdzie to przynosi rezultaty. Mogę opowiadać o case'ach klientów. Natomiast to, co sprzedawałem na początku i jak zaczynałem całość, sprzedawałem głównie entuzjazmem tego, że wierzę w to, co robię i to, co robię, ma sens i mam swoje doświadczenia zweryfikowane w dużym korpo, ale sprawdźmy i u Was i okazało się, że to działa. I przez te kilkanaście lat zbierałem całość. Więc dla mnie, jak sobie patrzymy o ludziach, i liczby, i, i emocje, nie? To już można się zastanawiać po prostu o tym, co mówią sprzedawcy, natomiast wydaje mi się, że jedno i drugie ma, ma znaczenie. Fajnie mieć super pomysł, fajnie mieć super historię i wesprzeć ją liczbami. Jeżeli to ze sobą się połączy, to jest najlepszy, najlepszy miks. Słuchajcie, dzięki bardzo. Z mojej strony to na dzisiaj by było wszystko. Bardzo dziękuję, że byliście wieczorem w wakacyjne. Tak, to nasze ostatnie spotkanie, spotkanie w wakacje. Kolejne jest już wrzesień, więc odpoczywajcie spokojnie i co? Do zobaczenia na kolejnych live'ach, do zobaczenia na projektach, może do zobaczenia w klubie projektów. Na pewno się zobaczymy. Świat jest mały, świat zarządzania projektami tym bardziej, więc tradycyjnie. Jeżeli Wam się podobało, to polecajcie przyjaciołom, jak się Wam nie podobało, to polecajcie wrogom. Trzymajcie się. Patrzę jeszcze ostatni, ostatni komentarz Tomasza. Idea i pasja żyją obecnym projektem i sponsor też odpłaca mi pasją i ideą i trochę wywodzi konkretnym dochodem. <laughs> Okej, dobra, jasne, może, może tak być. Okej. Komentarza Adama też chyba muszę wrzucić. Jest spoko, może się, <laughs> może się przydać, chociaż fala chyba, chyba minęła. Dziękuję bardzo, trzymajcie się, powodzenia, kończymy i działamy dalej. Trzymajcie się.